Skoro to jest filmik o sztucznej inteligencji, to czy nie powinna go stworzyć sztuczna inteligencja? Hmm. Ale skoro sztuczna inteligencja by to stworzyła, to po co ja jestem tak w zasadzie wtedy? Czy w ogóle mnie świat jeszcze potrzebuje i mojej fotografii? Nie, nie ma co się tam martwić, przejmować, lecimy z temacikiem. Cześć wszystkim, ja nazywam się Alek, hashtag Alek. Jestem fotografem architektury i w kursie Projekt Fotografia odpowiadam właśnie za fotografię architektury, ale również za fotografię mobilną. I bardzo dużo w tym kursie opowiadam o edycji. Dzisiaj w ramach takiej próbki mojej wiedzy chciałem Wam opowiedzieć o czymś, co zdobywa ostatnio wielką popularność, czyli o sztucznej inteligencji i o tym, jak ona mnie zastąpiła. Nie, nie, żartuję. Nie zastąpiła. Nadal pamiętajcie, liczy się to, co macie w głowie i tak jak patrzycie na świat. Sztuczna inteligencja za was nie zrobi ładnych zdjęć. Dzisiaj sobie pogadamy właśnie o tym, jak sztuczna inteligencja usprawniła mój workflow, moją edycję i jak uprzyjemniła to zajęcie. Chciałem dzisiaj z wami omówić takie trzy, trzy konkretne zastosowania sztucznej inteligencji w środowisku Adobe, a konkretnie oczywiście o Lightroomie i o Photoshopie. Zaczniemy sobie od Photoshopa, bo to właśnie tam wprowadzono od niedawna funkcję Generative Fill, chyba tłumaczone na polski generatywne wypełnienie, ale zdecydowanie jestem fanem tutaj tego angielskiego zwrotu. W ogóle polecam Wam, to taki protip przy okazji, korzystać z anglojęzycznych wersji programów, nawet jeśli macie dostępne je po polsku, bo po prostu o wiele prościej znaleźć potem jakieś porady, poradniki w internecie. Zdecydowana większość z nich jest po prostu tworzona po angielsku. To raz, a po drugie po prostu uczycie się przy okazji języka. Jest to mega sposób na, na poznawanie. No ale nie o tym dzisiaj. Alek, nie jesteś szkółką języka angielskiego.
Może powtórzymy angielski.
Nie no, co ty, tato?
Jesteśmy szkółką fotografii i edycji fotografii. Przechodząc do meritum. To generatywne wypełnienie to jest Generative Fill, potrafi wypełnić, tak jak zresztą trochę nam wskazuje nazwa, wypełnić dany zaznaczony obszar w sposób inteligentny, w sposób taki, że sztuczna inteligencja widzi obszary zdjęcia i na tej podstawie umie zaproponować coś od siebie, coś, co będzie bardzo pasowało do tak jakby otoczenia. Coś, co w przeszłości bywało naprawdę czymś koszmarnym w niektórych przypadkach, czyli retusz, teraz jest po prostu czymś mega przyjemnym.
Dobra. Widzicie przed sobą zdjęcie wykonane w, z bardzo ciekawego miejsca. To jest taras widokowy w biurowcu Forest w Warszawie. Bardzo Wam polecam, bo widok na wieżowce, taki jak tutaj widzicie, no jest jedyny w swoim rodzaju, a teraz jest ogólnodostępny przez te ciepłe miesiące roku. Nie jest to żadna reklama, na maksa polecam, bo jest tam zielono i są cudne widoki, ale nie o tym dzisiaj. Ja zrobiłem takie zdjęcie przy użyciu dziesięciokrotnego zoomu optycznego w moim smartfonie, żeby sobie skompresować tą miejską rzeczywistość i pokazać wieżowce, a na pierwszym planie zieleń. Natomiast mamy tutaj taką przeszkadzajkę, która mi wewnętrznie bardzo wadzi, a mianowicie ten oto dźwig. I teraz w przeszłości pewnie byśmy użyli stempla, może byśmy użyli... Spadaj mucho, nie jesteś zaproszona tutaj na ten kurs. Pewnie byśmy użyli stempla albo innego narzędzia. Natomiast tutaj zobaczcie, na czym to wszystko polega. Użyjemy sobie skrótu klawiszowego L. Bardzo polecam skróty. To jest skrót od takiego zaznaczenia takim lassem, a konkretnie jednym z tych narzędzi, tutaj, które widzicie po lewej, które aktualnie macie wybrane. Ja natomiast bardzo lubię to lasso i po prostu ono pozwala nam, klikając, wybrać dany obiekt. No i teraz zaznaczmy sobie ten nasz dźwig. Tutaj od razu uwaga, nie jest wskazane, żeby było to bar- takie zaznaczenie bardzo przylegające do tego przedmiotu, który chcemy usunąć, więc zaznaczam tak nawet nie za bardzo dokładnie, po prostu obrysowując kształt naszego dźwigu. I okej, i mamy zaznaczony dźwig. I teraz zobaczcie, cała magia polega na tym, że pokazuje się od razu takie okienko pomocnicze. Wystarczy, że ja kliknę Generative Fill i teraz mogę albo opisać to, co chcę tam wstawić, albo zostawić to puste. I bardzo często w przypadku retuszu, w przypadku usuwaniu obiektów, które są na zdjęciu, po prostu zostawiam to puste, bo zobaczcie, jeśli zostawimy puste, program przez to rozumie, że będzie starać się ten obszar wypełnić czymś podobnym do tego otoczenia. Klikamy Generate i czekamy. Po kliknięciu Generate to zdjęcie jest wysyłane do serwerów Adobe. Tam jest to bardzo szybko analizowane i odsyłane do nas. Teraz jest ten moment, że na przykład możemy się napić kawusi. Możemy też na przykład poczytać jakąś mądrą książkę. Ups, do góry nogami, sorry. A możemy na przykład porozwiązywać krzyżówki albo sprawdzić Instagram, jak bardzo spadły nam zasięgi dzięki Markowi Z. Ale wróćmy, <laughs> bo już nam tu program zadziałał i zobaczcie, to jest po prostu niezwykłe. On na serio nam zastąpił ten dźwig. On tworzy warstwę dodatkową, więc możemy sobie wyłączyć tą warstwę, włączyć i zobaczyć, jak idealnie ona pasuje. Chcę Wam od razu pokazać kolejny przykład. Stwierdzamy sobie, patrząc na to zdjęcie, fajnie by było, jakby faktycznie ta warstwa leśna, ta drzewna, zielona, zielono-pomarańczowa warstwa, bardziej jeszcze oddzielała się od tej warstwy miasta, nie? No bo tu widzimy jakieś małe budyneczki. No to nic bardziej prostszego. Bierzemy znów sobie lasso i znów sobie zaznaczamy, nie? Te fragmenty architektury miejskiej, które chcemy usunąć. Możemy dwa naraz właśnie zaznaczyć, tak jak ja teraz to robię. I po prostu klikamy znów Generative Fill. Znów wydaje mi się, że program zrozumie, co my chcemy tutaj pokazać, więc klikamy Generate i czekamy. No i widzicie? Tak jakby jest idealnie zastąpione. Tutaj możemy nawet wybrać sobie z iluś tam wersji, możemy jeszcze raz kliknąć Generate i znowu nam wytworzy różne i tak dalej, i tak dalej. I możemy się bawić ze zdjęciami tak, jak właściwie tylko chcemy. Drugie zastosowanie sztucznej inteligencji to nadal pozostajemy w Photoshopie i ono przydaje mi się bardzo często przy prostowaniu perspektywy. Widzicie teraz to zdjęcie, które ja widzę, to jest zdjęcie kamienicy przy Złotej sześćdziesiąt pięć B w Warszawie. Przeurocze miejsce, w sensie kontrast między tą kamienicą a otaczającymi ją wieżowcami i nowymi budynkami. Jest to zdjęcie już zedytowane poza jednym, poza wyprostowaną perspektywą, więc ja teraz bardzo szybko naprawię perspektywę. Będę stosować tutaj filtr Camera Raw Filter. To już tak dla tylko szybkiego przypomnienia i zaraz wracam. Ok, i wracamy. Mamy wyprostowaną perspektywę, nie? I teraz to, co jest naturalne, to, co zawsze się dzieje, to pozostają takie puste narożniki. No i moglibyśmy do tego podejść w dwojaki sposób. Albo po prostu przykadrować zdjęcie, nie? Ja kadruję tak, żeby nie było tych pustych narożników, ale zobaczcie, ile ja tak naprawdę tego kadru tracę, nie? Więc wychodzimy sobie i teraz drugi sposób to jest wypełnienie ich. I dzięki temu, że mamy teraz to generatywne wypełnienie, no to o wiele prościej jest po prostu sobie z tym poradzić. Po prostu zobaczcie, ja teraz biorę magiczną różdżkę, żeby szybciej podziałać i klikam w narożnik. Bardzo ważne, żebyśmy sobie teraz poszerzyli lekko to. Klikam Select na górze, Modify, Expand i poszerzam o około pięć pikseli i mamy zaznaczone. I teraz klikamy Generative Fill, Generate i czekamy, aż zadzieje się magia. I możemy sobie tylko wybrać pomiędzy, wiecie, różnymi wersjami, tymi, które bardziej nam odpowiadają. Na serio, to, to jest coś niesamowitego. Przejdźmy sobie jeszcze tu. Tym razem używam lasso. I znów klikam Generative Fill i Generate.
No i znów zobaczcie, możemy sobie wybrać coś, co faktycznie nam najbardziej pasuje. To jest coś niesamowitego. Dzięki temu mamy zdjęcie zachowane, w sensie widzimy nadal ten wieżowiec, on nie jest obcięty, on jest bardzo ważny tutaj na tym zdjęciu, wydaje mi się, szczególnie w kontekście kontrastu do tej kamienicy. Coś niezwykłego. Przechodzimy sobie do Lightrooma i ta funkcja, o której teraz będę mówić, oparta o sztuczną inteligencję, już jest, jeśli macie zaktualizowany program do najnowszej wersji. A będziemy sobie mówić o odszumianiu bazującym na sztucznej inteligencji. I teraz zobaczcie, macie zdjęcie, jest to zdjęcie katowickiego Spodka, które wykonałem dla Górnośląsko-Zagłębiowskiej Metropolii kilka lat temu. Pozdro, Śląsk. Moją intencją w tym zdjęciu było, żeby nie wydobywać cieni, nie? Ale załóżmy sobie taki przypadek, że mi akurat by chodziło o to, żeby wydobyć cienie z tego zdjęcia. I teraz zobaczcie, że jeśli ja zwiększam suwaczek shadow, zwiększam cienie i przybliżam, zobaczcie, co tu się dzieje. No nie jest za ciekawie, szczególnie widzicie, ja tu nawet próbowałem już zastosować wtedy, edytując zdjęcie, manualną redukcję szumów, ale ona powoduje to, że im bardziej przesuwamy suwak w prawo, im zwiększamy tą wartość, tym bardziej miękki ten obrazek się staje i wręcz taki nienaturalny. Więc ja usuwam sobie wszystko klikając dwukrotnie. Teraz mamy tak jakby oryginalny ten szum. To już w ogóle jest go bardzo, bardzo dużo w cieniach, no ale dlatego, że przy I S O osiemset fotografowałem. Klikam sobie Denoise. Po prostu jest przycisk Denoise i zobaczcie. <laughs> To jest, to jest po prostu coś niezwykłego. Pokazuje nam podgląd. Jeśli klikniemy dłużej, to pokazuje bez tego odszumiania bazującego na sztucznej inteligencji. I możemy sobie oddalić i przybliżyć w dowolny punkt. On nie tylko odszumia, ale zachowuje detale. To jest coś no, naprawdę niezwykłego. Możemy zmniejszyć, zwiększyć wartość. Jak widzimy, zmniejszamy trochę, pokazuje się szumu, ale jeśli zwiększamy tą wartość, no to ten szum znika, ale to, co jest mega ważne, to nadal pozostawia nam to detale. To, co jest ważne, to na ten moment, klikając Enhance, czyli akceptując to, program stworzy nam drugi plik. Drugi plik o formacie D N G, więc nie będzie możliwości już edyto-, tak jakby powrotu do tych wszystkich edycji, które, y, wykonałem wcześniej różnymi suwakami ekspozycji, kontrastu i tak dalej, więc Adobe poleca wykonać ten ruch na początku edycji zdjęcia, zanim jeszcze nałożycie na przykład kolory, zanim podkręcicie kontrast i tak dalej. Ja to robię w tym momencie, no bo już chciałem Wam pokazać sam fakt tylko odszumiania. Co jeszcze ważniejsze, żeby zastosować tę funkcję, musicie mieć plik surowy w formacie R A W. Tylko takie ob-, obsługuję. Więc teraz klikam sobie po prostu Enhance, jeśli jestem już pewien, i czekam, aż program Lightroom Stworzy mi właśnie plik D N G, odszumiony plik. No i mamy to. Zobaczcie, możemy sobie oddalić, możemy przybliżyć. To jest naprawdę niesamowite. Zobaczcie, że dzięki tak naprawdę tym funkcjom opartym o sztuczną inteligencję i to w Lightroomie, i to w Photoshopie, jesteśmy w stanie na przykład dużo zrobić ze zdjęciami, które wykonaliśmy lata temu. Słabszym sprzętem, nie? Jest to naprawdę niesamowite. I na koniec zostawiam Was tylko z takim przemyśleniem, żebyście pamiętali, że to jest tylko i aż narzędzie. Najważniejsze nadal macie w głowie, to jest wasza wizja, to jak zedytujecie te zdjęcia przy pomocy sztucznej inteligencji i żeby może starać się zachować jakiś taki umiar, na przykład przy tym retuszu. Ja zdecydowanie jestem zwolennikiem takiego podejścia, w którym stosuję te narzędzia po to, żeby zretuszować drobne elementy. Tak przynajmniej aktualnie do tego podchodzę. Staram się nie generować nie wiadomo jakich nieistniejących rzeczy w rzeczywistości. Dzięki za oglądanie, zapraszam Was do kursu, bo tam jest mnóstwo wiedzy ode mnie odnośnie edycji, i to edycji na smartfonie, i to na komputerze. Pokazuję multum trików w obydwu programach Adobe. Dzięki wielkie, widzimy się, mam nadzieję, w kursie. Cześć!